Partnerem programu jest firma Lark. Na program zaprasza firma Glazel.
Już coraz bardziej.
Przypominasz siebie.
Tak.
Uhu. Teraz przyciemnię ci troszeczkę brwi, ale tylko sobie zrobię zarys, bo jak pomaluję oko i ono będzie skończone, to zobaczymy, czy ci jeszcze bardziej przyciemnić, czy dorobić, czy pogrubić, czy zostawić tak, jak są. A powiedz, jesteś aktorką, wcielasz się w wiele postaci, bo musisz, tak?
Bo lubię.
<laughs> Bo lubisz, bo lubisz, bo musisz.
Bo muszę też, ale bo lubię. Generalnie założenie było, bo lubię.
I powiedz, zdarzyło ci się mieć taki makijaż, którego po prostu no, nie mogłaś, ale musiałaś. Nie mogłaś znieść.
Powiem szczerze, że generalnie
Czy godzisz się, to jest moja rola.
nie tyle, że się godzę, co generalnie trzeba sobie to tak wytłumaczyć, tak, że coś tam. Natomiast ja mam takim jestem jednak typem, że się lubię schować za makijaż, więc lubię, im bardziej jestem przebrana, że tak powiem, im bardziej ten makijaż jest mocniejszy w sensie takim, że mało co przypomina moje życie realne, to tym ja się czuję bezpieczniej i fajniej i lepiej, i bo mogę wtedy jakby no, wszystko jest usprawiedliwione teraz, co zrobię, tak?
Mhm. Mhm.
Przy takim tym.
Mhm.
A najgorzej jest, bo człowiek wtedy taki goły jest, jak jest taki ten make-up, no make-up.
Taki? A.
Czyli po prostu wszystko gdzieś tam jest odkryte tak naprawdę.
Ja już zaczynam ci nakładać pierwsze rudości. A wpadki makijażowe zdarzyły się twoje, prywatne, własne. Z twojej winy. <laughs> Lub nie z twojej winy.
Moje własne, prywatne. Właśnie się zastanawiam.
Czy coś zepsułaś?
Moje własne prywatne to takie raczej nie były spektakularne, bym powiedziała, dlatego że ja jednak uważam, żeby to miało ręce i nogi. Natomiast generalnie, no co, no, moja wpadka mogła polegać na tym, że po prostu wyglądałam tak samo za każdym razem. To podejrzewam, że jakby ktoś z różnych właśnie imprez wziął moje zdjęcia, sobie zestawił razem, to by dokładnie wiedział, gdzie mnie ktoś pomalował fachowo, a gdzie się sama pomalowałam.
Mhm. A. Mhm.
Bo tam, gdzie się sama malowałam, to po prostu jest identycznie na każdym tym.
Nie.
Takim twoim znakiem
Czyli płasko, płasko, tak bym powiedziała, tak? Bo to właśnie ten podkład, róż, oczka na czarno, jakaś czerwona szminka na usta i luch.
No ale twoim znakiem rozpoznawczym są włosy. To dbasz o nie jakoś szczególnie, one są naturalnie kręcone.
Kręcić się kręcą, chociaż teraz trochę mniej, więc generalnie mam tak, że albo mi się je dokręca, albo mi się je prostuje, bo mam takie tak zwane kędzierzawe, to są włosy.
Mhm.
Ale niestety zaobserwowałam, że to akurat z wiekiem się tak, że się one robią bardziej sianowate niż fajniejsze, tak? Po dzieciach też na przykład się zmienia jakieś, nie wiem na czym to polega, jakieś hormonalne się dzieją w organizmie kobiety, że na przykład się niektórym zaczynają bardziej kręcić, a niektórym się prostują całkiem.
Po suszarkach, lokówka. O, proszę. Oko już jest prawie skończone, już widzę, że brwi troszeczkę ci przyciemnię, bo się zgubiły w naszym liściu make-upowym.
Się zgubiły. O. Ale w ogóle teraz zauważyłam, taki trend jest na mocne brwi, nie? Tak aż czasem myślę, że tak troszkę aż za bardzo dziewczyny sobie robią i ten permanentny jest bardzo taki
Aż za bardzo. Zależy jaki, bo jest też metoda piórkowa, tak, to jest najbardziej naturalna, ale jeżeli ktoś wygląda, jakby miał brwi odrysowane od szablonu, to to nie jest fajne.
piórkowa, tak słyszałam. No właśnie takie ten, nie? Kurczę. Słabo, no.
Tak, taki szablon co rano, to nie jest fajne. A jak teraz wyglądają make-upy teatralne? W różnych sztukach grasz w teatrze.
Powiem szczerze, że generalnie idzie wszystko tak, upraszcza się i coraz częściej jest tak, że aktorki się same malują.
O.
Natomiast oczywiście w szanującym się teatrze zawsze jest ten, że tak powiem, pion charakteryzatorski i znaczy na etacie obecnie to nie jestem, grałam, wyszła mój teatr macierzysty, to była Bagatela w Krakowie, więc tam mieliśmy i pracownię Hura, Kraków górą.
Jeszcze nam przypomnij, w jakim grasz teatrze. Pochwal się. Mhm. Też jestem z Krakowa. Która...
<laughs> Więc mieliśmy, w Bagateli jest i pracownia fryzjerska, i charakteryzatorska, no więc tam całe panie fajne nasze do pomocy były, ale jest, no jak mówię, zwłaszcza w tych takich teraz, kiedy nie jestem na etacie w żadnym teatrze i gram przede wszystkim w tych prywatnych produkcjach jeżdżących, no to same się malujemy, tak?
Mhm.
To coś chyba, że jest jakaś potrzeba faktycznie no, jakiegoś poważniejszego, ale to się rzadko zdarza w takich, że tak powiem, trupach jeżdżących.
Mhm.
No więc też się gdzieś tam musimy wyćwiczyć w tym malowaniu.
I w górę. Przyciemnię ci kąciki. Już mów, tylko będę ci przerywać, żeby wszyscy wiedzieli, co w danym momencie robię.
Dobrze.
Bo już dodałam ci złota na środek, rudości po całej powiece i teraz zostało mi przyciemnienie kącików oka.
Oczywiście.
Kontynuuj, nie zgubiłaś wątku.
Nie zgubiłam wątku. No, że się obecnie akurat jestem po premierze, w sensie no premiera była w marcu, w Nową Rzecz weszłam, przepraszam, co pan tu robi.
Mhm.
Właśnie to jest taka stricte prywatna produkcja, tekst pisany na zamówienie właśnie tej agencji artystycznej, która to wyprodukowała. Gram ja, gra Ania Korcz między innymi, Wojtek Błach wyreżyserował, gra tam również na zmianę z Łukaszem Konopką, Andrzej Niemirski gra, Kazio Mazur, fantastyczny. Polecam. Jest to komedia, jak mówię, tak na pograniczu trochę nawet kabaretu.
Mhm.
Zagraliśmy już parę razy i taka wielka, większa trasa, to proszę sprawdzać tam w internecie, w mediach. Większa trasa taka po całej Polsce nam się szykuje jesienią, więc bardzo gorąco polecam, zachęcam, zapraszam.
Widzisz, musisz mieć jednak jakieś obeznanie w make-upie, orientować się.
Znaczy muszę się umieć, tak, ale to wszystkie aktorki, no przecież i Ania Korcz się sama maluje.
Mhm.
Przy takich, no nie, przy takich produkcjach właśnie prywatnych, no to zawsze jest to jednak no, jak najmniejsza, im mniejsza ekipa jeździ, tym jest lepiej, tak?
Mhm.
No niestety sprawy komercyjne tutaj bardzo decydują. Więc tak naprawdę wiele osób ma kilka funkcji, no i to już jakby takie rzeczy, że tam same dbamy o kostiumy, czy same się malujemy, to jest jakby, no to już żadna się nie krzywi na to nawet.
Mhm.
I każda musi, no gdzieś tam już na pewno mamy to wyczucie, co jest, co na scenie, jak wygląda, także trzeba rzeczywiście trochę musi być większy ten, nawet trochę nadnaturalny bym powiedziała, nawet jak nam się wydaje w lustrze, że jest za mocno, to na scenie nie będzie za mocno, bo jednak jest to odległość, tak?
Mhm. Dokładnie.
I to oko musi być widoczne, muszą być usta podkreślone.
A wtedy ktoś ci narzuca wytyczne, czy to jest twój zamysł?
To są... Znaczy w zależności od tego, co tam reżyser chce, tak? Więc oczywiście to nie jest tak, że ktoś mi strasznie coś narzuca. To jest zwykle wypadkowa tego, co by chciał reżyser, w czym ja się dobrze czuję, co ja uważam. Gdzieś dochodzimy razem do tego konsensusu i co jest dobre dla postaci, tak?
Mhm.
Jak ta postać powinna wyglądać na przykład. Natomiast na pewno jest to mocniejsze też, chłopcy też się malują.
Dobra, rozjaśnię ci wewnętrzny kącik.
Też się malują na scenę, no bo też jakby się tak świecili i to też by tak.
Tak, wyglądaliby, jakby byli oblani wodą.
To też by to dobrze nie wyglądało, tak.
Albo spoceni.
I są to takie, jak mówię, te komercyjne spektakle gra się często też na bardzo dużych salach. No więc musi ta twarz być widoczna, tak, tam z rzędu tam któregoś, tak, i kiedy sala jest na przykład nawet na 700 osób, tak, no to...
Mhm.
No więc ten makijaż jest mocniejszy, ale dla mnie to jest łatwiejsze, tak? Bo po prostu jest łatwiej przegiąć <laughs> niż zachować właściwy umiar, nie?
Dokładnie. Niż jakieś rozcierania robić, po prostu kreseczkę idealną.
Nie, grubą krechą jedziemy, wszystko ten.
Nałożyłam ci twój ukochany róż.
O tak, życie na twarzy.
Dokładnie. I odrobinę rozświetlacza.
O, to też lubię, też mi się to ostatnio spodobało.
Na lato pięknie.
Te rozświetlacze, nie? Tak.
Sam rozświetlacz i idziesz w miasto.
Bo to w ogóle właśnie, nie? Tak cera ładnie wygląda.
Tak, świeżo, promiennie, czysto.
To mi się bardzo podoba. Muszę sobie ten, bo nie mam, że tak powiem, na stanie w domu, więc muszę się zaopatrzyć.
Idzie lato, więc przyda się. I nawet na kości.
Ale jak to wtedy, że nie, nawet nie musimy ten, że nie jest pełny makijaż i po prostu sobie tak muśniemy gdzieś tym rozświetlaczem w różne miejsca?
Nie. Dokładnie, tak. I na dekolt. No, na wszystkie wypukłe miejsca możemy dawać.
A, no tak. No tak. Na wszystkie wypukłe.
Na nosek, <laughs> I na nosek, i na usta możemy sobie podkreślić.
<laughs> Rozumiem.
Dzióbek będzie większy.
Tak, słyszałam, że tu gdzieś na ten, jak się da, na ten łuk Kupidyna, to że od razu się ten, tak, nazwa piękna i też od razu inaczej te usta wyglądają.
Uch, dokładnie, piękna nazwa.
No.
Jesteś prawie gotowa. Przykleję ci jeszcze rzęsy.
Ła, już będę machała.
Do powieki, to jest ważne, do powieki, nie do rzęsy.
To powieki, o.
Rozświetlę ci wewnętrzny kącik, żeby oko było świeższe, wypoczęte.
O tak, lubię takie rzeczy.
I poprawię rzęsy.
Takie triki. Te rzęsy. Od razu się lepiej oko puszcza z takimi rzęsami.
<laughs> Wiatr. Wiatr troszeczkę. Pod wpływem rzęs występuje. No dobra.
Zawsze mnie zastanawiają te wasze metody malowania rzęs. Albo niektóre chcą, żebym zamykała oczy, dziewczyny, a niektóre uchyl se.
Ty to lepiej teraz nie otwieraj, bo odbijesz sobie do czoła.
A dobra, nie otwieraj, no właśnie.
<laughs>
Muszę mieć jasne komunikaty.
A w międzyczasie rozświetlacz.
Lewo, prawo, otwórz, zamknij.
Dokładnie tak. Zdarzają się strasznie niepokorne osoby, które nie potrafią wysiedzieć na miejscu. To jest najgorzej.
No. A mnie się zdarza zasnąć rano zwłaszcza.
Zdarzyło ci się zasnąć, jak ktoś cię malował?
Zasnąć przy make-upie, tak. Oczywiście, że tak, no jak siódma rano, czy nawet czasem jeszcze wcześniej.
Mi kiedyś Honorata Skarbek zasnęła. Pozdrawiam. <laughs> I miała taki tik i myślałam, że coś chce mi zrobić, ale nie. Po prostu miała tik w śnie.
Ale lepiej się maluje śpiącą osobę? Nie, chyba gorzej, bo nie słucha komend, nie?
Nie, bo to są zwłoki. To są zwłoki, tak.
Nie otworzy oka, kiedy trzeba.
Nigdy ze zwłokami się nic dobrego nie da zrobić.
No podobno się da, o Jezu, przepraszam, przecież się też robi, tak? Nieboszczykom makijaż.
Jak ci się podoba twój jesienny liść na oku?
Jesienny liść na lato. Bardzo powiem szczerze, tak sensualnie, intrygująco. Tak się zrobiłam taka troszkę.
W końcu idziesz do Krystyny Mazurównej.
Tak, idę do Krystyny Mazurównej na promocję książki właśnie za chwilę.
Pamiętaj.
Ach, ci faceci, tak. O ile nie przekręciłam tytułu, ale raczej nie. Nie będę taka tajemnicza.
To ten moment, kiedy masz powiedzieć, wow, Jezu, dzięki Zofia.
Nie no, cudownie, cudownie. Jestem taka...
Zmysłowa, seksowna.
Dodałaś mi, wiesz czego? Intelektu mi też dodałaś i rasowości. Tak bym powiedziała.
Tak, tak.
Nie jestem taką topką działką.
Ale ty masz w ogóle tak mocne rysy, charakterystyczne, że dużego remontu nie było.
Tak słyszałam, to dużego remontu nie było, ale wiesz, no, trzeba też to umieć nie zepsuć, tylko wydobyć.
Dziękuję bardzo, że byłaś moim gościem.
I ja bardzo dziękuję.
To na tyle w dzisiejszym odcinku.
Bardzo mi było miło.
Piszcie, kogo chcecie zobaczyć w Metamorfozach. Może będzie. I zapraszam do oglądania kolejnego odcinka. Pa!
Pa!
Partnerem programu jest firma Lark. Na program zaprasza firma Glazel.